W nowej letniej aktualizacji Pet Catchers zdobyłem 10 milionów kokosów i zrobiłem pierwszego rebirtha. Pet Catchers, była tu jakaś aktualizacja. Jest sezon 1. Zbieram nagrody. Proszę bardzo, wszystkiego nie mam odblokowanego na końcu. Nie ma interesującego niczego. I co to ja mam? Jakieś jajka? Tak. Wow. Dawaj. <clears throat> Otwieram wszystkie. Uuu, legendarka! Wow, jaka ładna. No nieźle, daj mi jeszcze te dwie jakieś sekrety, to będzie. O nie, bo to jest auto-delete. O nie! Ajajajajaj. Nie fajnie. Okej, come on. <clears throat> Dawaj jeszcze jedną legendarkę. Fajnie by było. Jeszcze dwa jajka mi zostały. No zero. A, nie ma legendarki. Kolejnej. Ale mam jedną przynajmniej. I gdzie ona jest? Tu. Wow, jakie ładne. Super. Nie jest jakiś zwykły kwadrat z teksturą, także git. Ale najlepszy team sobie wolę założyć. <clears throat> Nie to. Jedynku. No, pod jeden jest hoverboard, a nie pod Q. Coconut Island! Idziemy do wyspy kokosów. Ludzie tu mają farmę? Wow. Nie. 4000 coconuts. Ja mam tutaj zrobić? Rebirthy tu są, ale... Co? A mam tutaj złapać zwierzaki. No to 49% się powinno udać. Oczywiście chcę te szarki. O, a to nie są rekiny, to są orki. O, za to też dostaję medale. Dawaj mi tego zwierzaczka. Uciekł mi. Okej, teraz mi nie uciekł.
Okej, kolejny. Uciekł mi skubany. Kolejny raz. No, jest. Właśnie muszę sobie założyć te. O, super. Więcej kokosów. I teraz będę miał za zebranie takiego ile? Wow, 1900. Ale zbierzmy tutaj też tą małpę. Sukces do kolekcji będzie. Memory. No nieźle, tu jest shop. Wow. Dobra, gdzie to mam? Tu. Tutaj, tutaj. Super. Mogę sobie dropić te zwierzaki. Jakiś raz na 9 milionów. Co to jest w ogóle? A, bo ja mam... Bo ja auto kliknąłem, ja chciałem leave. Whip best. Tylko 4. A, faktycznie. <clears throat> Faktycznie, tylko 4 mogę. A to z takiego powodu... Nie, mapa jest pod G, ok. To z takiego powodu, ponieważ chciałem, żeby mi łowiło więcej ryb. Tak, ryb po prostu. Żeby mi je duplikowało. O tu proszę. A tak to restart. Se tak często resetuję. <clears throat> I teraz, żeby mieć zwierzaczka więcej oraz lepsze dropienie jajek. Super. I teraz mogę założyć 5. A bo to tak działa. To przy okazji w takim razie mogę tu coś kupić? Mogę. Przy okazji w takim razie sprzedam te ryby. Najlepszy team pod tokeny. I zdobędę 5 bilionów. Prawie 6. Spoko.
I teraz idziemy na tą wyspę kokosową. Equip best, ok. O, tu jest moje. Frosteed66. 4000. Dobra, 100%. Chcę jak najszybciej. Super. I będę miał 4000. 5 nawet. Ale co? O, super! Tu jakiś rebirth jajka? Aha, i muszę tutaj wszystko mieć odblokowane. A to spoko, spoko. Zdobyłem! Wow, jaki dobry. Equip best. Jaki ładny, to jest ten memory. Mogę kupić. Wow. Ojejku, jak drogo. Ojejku. <clears throat> No nieźle. No tutaj to znajdę i... O. Trzeba go wymaksować. Dobra, dałem mu jakieś tam zwykłe enchanty i 25 level ma. Jest dobry, ma 60. I go tu dam, mam teraz ile? 4,5 tysiąca na sekundę. 10 050 na sekundę. Trzeba te zwierzaki po prostu wylewelować na maksa. Już zaraz będzie rebirth. Już zaraz. Moment, moment, moment. Dawaj. Dawaj, jest. Mogę? Czy nie mogę? O, jest, mogę. Super, mogę. Serio? Jeszcze 2,5 miliona. O, jest, mam. Czekaj, o, tak, tak. Jej, mam też 20 rebirth jajek? Wow.
A więc tak. Mogę se tu. O, oczywiście. 6000 na sekundę. Na początku to fajnie. I co z tymi jajkami? Gdzie one są w ogóle? Tu. O! Okej. W takim razie trzeba to otworzyć. Wow! Nie, nie, bo mam auto-delete. Ajajajajaj. A wypiję sobie może na szczęście. I gdzie to ja? Tutaj. O, 14% to musisz mi to dać. Come on, w tylu jajkach. O, jest! Legendarka! Wow, jaka ładna. Super. Pastel Aladdin. Dasz mi jeszcze jedną? Tak, jest kolejna. Super. Bardzo ładna ta legendarka. O, jest kolejna, super. 3 legendarki. Świetnie. Wow, ile to ma? 115. <laughs> Wow! 34 tysiące na sekundę. I tu kolejne, i tu kolejne, i equip best. I muszę wymaksować te zwierzaki. Change, tak. Nie wiem, na tego na przykład. O. No nieźle. Jakie to jest dobre. 230. Nieźle. Ile to ma na sekundę tych kokosów? Nieźle. Naprawdę. Każdy rebirth mam te jajka. O, będę miał za trzeci dodatkowe 6. No nieźle. Chcę sobie wymaksować te zwierzaki. Change na tego. I go wymaksować. 106 tysięcy na sekundę. Nieźle. Serio? Wy tak na poważnie. Ja tych zwierzaków tyle maksowałem, a teraz idę do usunięcia. No niestety.
No, tutaj mam jakieś takie do usunięcia. Se jednego zostawię. Tutaj też se jednego zostawię, tego nie chcę. No i super. Teraz jaki best. Nie no, to pięknie się prezentują te zwierzaki. I czekaj. Chcę, żebyś mi dał te trzy. Ponieważ chcę zobaczyć, jak się prezentują. Nie no, są piękne. Z tą tęczą, no pastelowe one są po prostu. A jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!